Wszystko musicie dotykać, moi drodzy. No i dobra, słuchajcie, musimy teraz zatrzymać się, bowiem mamy pewien problem. A mianowicie, sznur miał być złożony tylko z ubrań osób, które uczestniczą w konkursie. Więc niestety, klasa po naszej prawej stronie, tutaj nie wierzę, że 4 osoby miały 12 butów. Więc moim zdaniem punkt zdobywa klasa po naszej lewej stronie. A przede wszystkim, moi drodzy, za poświęcenie dwóch chłopaków, którzy dali z siebie prawie wszystko. Więc słuchajcie, ale, niczym się nie przejmujcie. Pierwszy punkt wędruje do klasy trzeciej B. Pierwszy punkt wędruje do klasy trzeciej B, ale teraz będzie krótka dogrywka, jeśli chodzi o nasz konkurs. Bardzo bym prosił, aby przewodniczący klas, są tutaj? Klasy trzeciej A i trzeciej B, prosimy do nas. Nie ma zastępcy? No to w takim razie nieważne, jakaś dziewczyna z trzeciej A i z trzeciej B, proszę do nas podejść. Chłopaki się ubierzą ten czas. Klasa trzecia A, proszę bardzo, jest przedstawiciel, jest, tak? I klasy trzeciej B.